Siemadero, z tej strony AutoTyp. Dziś parę szybkich słów na temat wtorku 12 dnia stycznia i niby to wtorek, niby środek tygodnia, ale jesteśmy w stanie znaleźć parę ciekawych spotkań z przyjemnymi, naszym zdaniem dość pewnymi kursami. Także nie przeciągajmy dłużej, zaczynamy. No i pierwsze spotkanie na kuponie to będzie spotkanie, na które ja osobiście najbardziej czekam. Jest to spotkanie pierwszej zaległej kolejki Premier League pomiędzy Burnley a Manchesterem United. I dlaczego jest to tak istotne spotkanie? Ponieważ jeżeli Manchester United wygra to spotkanie, to zaległe, to staje się w tym momencie samodzielnym liderem Ligi Angielskiej. A umówmy się, jeżeli chodzi o tą drużynę akurat, to dawno temu miała <laughs> miejsce taka sytuacja, ostatni raz, także kibice United na pewno są spragnieni po prostu tej pozycji, tego lidera, tak, kto wie, może nawet mistrzostwa w tym sezonie, bo umówmy się, Manchester United jest jedyną drużyną w Premier League, która naprawdę nie zaskakuje tak negatywnie, tak? Chodzi o to po prostu, że jest regularna, usystematyzowana zwycięstwa, nie przegrywa spotkań, idzie do przodu, pnie się w górę tabeli. W przeciwieństwie do innych drużyn, które no, mają wpadki. No, mówimy o tych drużynach najmocniejszych, typu Liverpool, City, Arsenal, Chelsea. To są te wszystkie drużyny, które oddają w łatwy sposób punkty ostatnie czasy, a United na tym korzysta. Także jak nie kiedy, jak nie teraz. Można by powiedzieć. No, presja jest olbrzymia, tak? Muszą wygrać to spotkanie, no ale umówmy się, Manchester United jest za duży klub na to, żeby pozwolić jego kibicom czekać aż tak długo na mistrzostwo albo chociażby na pozycję lidera w tym okresie. No ale z drugiej strony, co mamy? Z drugiej strony mamy Burnley, także to też nie jest jakaś drużyna z czołówki tabeli, drużyna, która mogłaby napsuć krwi lepszej drużynie, jaką jest niewątpliwie United, także wydaje nam się tutaj, że spokojnie United wygra spotkanie wyjazdowe. Na to jest 1,50 niecałe, 1,48 idzie znaleźć, także my tak będziemy grać i to jest pierwsze zdarzenie na naszym kuponie. Jeżeli chodzi o drugie, no i od razu trzecie zdarzenie, to jest to liga rosyjska, ale hokej, <laughs> bo tego nie powiedziałem, tak, hokeja u nas niedużo, zawsze było trochę więcej, jak Mateusz z nami nagrywał, tutaj serdecznie pozdrowienia dla Matiego. No i Liga Rosyjska, dlaczego Liga Rosyjska? No bo akurat we wtorek Złożyło się w ten sposób, że gra lider, gra z ostatnią drużyną w tabeli i wicelider gra z przedostatnią drużyną w tabeli. Także no, to się samo sobie nasuwa, tak? I jeżeli chodzi o lidera, no to mamy tutaj CSKA Moskwa, która na wyjeździe gra z Dynamo Riga i no umówmy się, tak, nie chcę tutaj nikogo oszukiwać, nie znam się w 100% na hokeju. To, co widzę w tabeli, to, co uda mi się przeanalizować ostatnie spotkania, to czasami sobie zagram i akurat jeżeli chodzi o hokej i Ligę Rosyjską, to jest całkiem, ale to całkiem przyjemna do tego typu zabawy. I tutaj, tak jak wspomniałem, CSKA Moskwa na wyjeździe z Dynamem Riga, czyli pierwsza z ostatnią drużyną. No tutaj chyba też nie będzie niespodzianki żadnej, jak po prostu wyjazdowe zwycięstwo drużyny z CSKA. Powiedziałbym nawet, że wysokie zwycięstwo, ale na tą chwilę, jak nagrywam filmu, nie ma jeszcze ofert na handicap, jeżeli chodzi o to spotkanie. Dlatego ja tutaj bezpiecznie sobie wrzucam dwójeczkę na kuponik za 1,30. To niewiele, ale no naprawdę wydaje się to strasznie, strasznie pewnym kursem, zdarzeniem. Także to dorzucam. A ten trzecie zdarzenie to jest Zenit Sankt Petersburg, który grał u siebie z Soczi. No i tutaj analogicznie do sytuacji wcześniej, do betu wcześniej, no jest to wicelider z przedostatnią drużyną. Także tutaj również biorę pod uwagę statystyki, tabelę i dajemy po prostu na zwycięstwo Zenita. No bo ciężko wymyślić sobie inny scenariusz niż taki, że po prostu ta drużyna łatwo zwycięża. Chociaż jak prześledzi się ostatnie spotkania, to tych zwycięstw było trochę mniej, jeżeli chodzi o Zenit. No ale to tylko sprawia, że z tak słabą drużyną będzie chciało się odbić troszeczkę. No ale o czym my tu mówimy? Wicelider, porządna drużyna i do tego przedostatnia drużyna w tabeli, także tutaj również wydaje się dość pewny typ, dość pewny kurs. No i też 1,30, też gdyby była możliwość, to bym tutaj obstawiał handicap, czyli troszkę wyższe zwycięstwo niż tylko jedną bramką, ale że nie ma, 1,30 też wydaje się rozsądnie i bezpiecznie. Dorzucamy to na kupon i łącznie te trzy zdarzenia to jest powyżej 2,40, także kurs całkiem niezły, można już coś z nim fajnego zrobić. Na tą chwilę to wszystko. Słuchajcie, jeżeli wam się podobało, dajcie suba, dajcie lajka, dajcie jakiś komentarz. No i przede wszystkim grajcie odpowiedzialnie i pamiętajcie, zawsze Bóg zapłać.